Dobry wieczór. Zapraszam na medytację z mantrami. Przebaczenie i miłość. Znajdź spokojne miejsce, gdzie nikt ci nie przeszkodzi. Usiądź wygodnie. Stopy stabilnie na ziemi, ręce spoczywają na kolanach lub w łonie. Zamknij oczy i weź 3 głębokie oddechy. Wdech przez nos, wydech przez usta. I oddychamy. W czasie powtarzania mantr skup uwagę na sercu i poczuj jego ciepło. Mantry powtarzaj w myślach lub na głos, w swoim tempie. Przebaczam sobie i uwalniam każdy ciężar. Moje serce wypełnia miłość i spokój. Wybaczam tym, którzy mnie skrzywdzili. Każdy oddech napełnia mnie ciepłem i miłością. Miłość zaczyna się w moim sercu. Uwalniam gniew i wchodzę w spokój. Jestem godna przebaczenia i akceptacji. Moje relacje są pełne zrozumienia i miłości. Miłość płynie do mnie i przeze mnie. Wybaczanie uwalnia mnie od bólu. Moje serce jest otwarte na dobro i światło. Kocham siebie, taką, jaka jestem. Uwalniam przeszłość i akceptuję teraźniejszość. Przebaczenie jest moją mocą. Każdy gest miłości powraca do mnie w dobroci. Moje serce bije w harmonii z wszechświatem. Wybaczam sobie każdy błąd i uczę się z niego. Kocham bezwarunkowo i bez lęku.
Moje myśli są pełne współczucia i ciepła. Uwalniam nienawiść i otwieram się na miłość. Moje serce zna jedynie pokój. Wybaczanie przynosi wolność i radość. Miłość kieruje moje działania. Jestem światłem dla siebie i innych. Każdy oddech wzmacnia moją miłość i przebaczenie. Moje serce jest pełne wdzięczności. Wybaczam i akceptuję wszystkich wokół mnie. Moja miłość jest bezgraniczna i szczera. Przebaczenie oczyszcza moją duszę i ciało. W moim sercu zawsze jest miejsce na miłość. Na zakończenie weź 3 oddechy. Powoli otwórz oczy i poczuj różnicę w swoim wnętrzu. Medytacja ta pomaga otworzyć serce na miłość do siebie i innych, uwolnić urazy, poczuć wewnętrzny spokój i harmonię. Bardzo dziękuję za uczestniczenie i wysłuchanie tej medytacji. Jeśli się podobała, bardzo proszę o serduszko i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV. A ja już dzisiaj zapraszam na kolejną medytację jutro o godzinie 20. A dzisiaj życzę Państwu wieczoru pełnego miłości i zrozumienia. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia.